Jason, prawie w domu.
Alex, masz dla mnie jakieś owoce? Jestem głodny.
Spojrzę. O, masz, Jason.
Dzięki. Pycha.
Lubisz banany?
Skończyłem. Tak.
Jason? Nie, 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 nie. No nie. O, Tak, nie można. Jason, śmiecenie jest zakazane. Patrz.
Już nigdy tego nie zrobię, Alex.
Teraz wywalimy to do kosza. Tutaj, do kosza właśnie. Super. Jason, Jason, czekaj na mnie, czekaj. Czekaj, stój, stój. Wróć. Jason, dzieci nigdy nie przechodzą przez ulicę same. Muszą iść z dorosłym.
Przepraszam, Alex, następnym razem poczekam.
Jason, teraz w lewo. Patrzymy. Patrzymy w prawo. I teraz możemy przejść. Jason, stój!
Co tam, Alex?
Patrz! Jason, w butach nie wchodzimy do domu. Musi być czysto.
O, przepraszam, Alex. Zdejmę buty.
Świetnie.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Jason, czekaj!
Co tam, Alex?
Jason, musisz umyć ręce, jak wróciłeś do domu.
Masz rację, Alex.
Mydło. I myjemy. Myj ręce przez 20 sekund. Świetnie.
Tak.
Super.
Alex, zdjąłem buty i umyłem ręce. Mogę już se zagrać?
Pewnie, Jason, ja przygotuję lunch.
Dawaj!
Czas przygotować zdrowe jedzenie.
Jason, czas na lunch. Dobra, Jason, smacznego.
Nie, nie chcę pizzę.
Pizzę? Ale pizza jest niezdrowa. Spójrz. Dzięki zdrowemu jedzeniu będziesz silny, Jason.
Dobrze, zjem. Dobre. Będę teraz silny. La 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 la. O nie!
Jason, nie można grać w piłkę w domu, to jest niebezpieczne. Możesz coś zepsuć.
Sorry, Alex, będę grał na zewnątrz w piłkę. Pa, dzieci! Mam nadzieję, że się czegoś nauczyliście. Nie zapomnijcie subskrybować kanału. Pa!